Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam Was w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Wybraliście bardzo fajny i wciągający temat na niedzielę. Pociąga za sobą wiele dodatkowych zagadnień, choćby takich jak tkanie błyskawic stało się popularne i znane przez ludzi z niższych sfer. Zaraz poznacie odpowiedź na to pytanie i na kilka innych równie ciekawych, dlatego zaparzcie herbatkę godną Iroh, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Elektrownia Miasta Republiki to obiekt, który dostarcza energię elektryczną dla ludzi z Miasta Republiki za pomocą generowanych piorunów przez magów ognia. Pracownicy elektrowni kierują swoje pioruny w stronę końcówki maszyny, która pochłania energię elektryczną i przechowuje ją w bateriach. Ta jest skierowana bezpośrednio do linii energetycznych otaczających fabrykę, która rozciąga się na teren miasta, rozprowadzając energię do wielu dzielnic. W maszynowni pracuje jednocześnie co najmniej 6 pracowników. Robotnicy nie wytwarzają prądu w sposób ciągły, ale okresowo odpoczywają na krótką chwilę przed ponownym wygenerowaniem strumienia wiązki energii. Jako środek ostrożności pracownicy podczas pracy zakrywają twarz metalową maską i wszyscy są ubrani w ochronne czarne napierśniki nałożone na białą koszulę. Są też powiadomieni o zakończeniu godzin prac gwizdkiem. Za życia awatara Aanga generowanie błyskawic nie było powszechną umiejętnością i pomimo tego, że 70 lat później stało się bardziej powszechne, umiejętność ta nadal cieszy się dużym uznaniem, przynosząc magom ognia pracującym w elektrowni przyzwoite pieniądze. Ale czy jednak? W grze przeglądarkowej Welcome to Republic City praca w elektrowni opisana jest jako ciężka, niewdzięczna, dodatkowo za psie pieniądze. Tkanie błyskawic to jedna z najsilniejszych umiejętności w Avatar The Last Airbender, a błyskawica Azuli prawie kończy historię, zabijając Aanga. Jest to również jedna z najrzadszych technik, w której tylko Ozai, Iroh i Azula są w stanie samodzielnie generować błyskawice. Nawet Aang i Zuko mogli jedynie je przekierować. Była niesamowicie potężna i używana tylko w wielkich chwilach, epickich momentach. Miała status czegoś bardzo wyjątkowego i potężnego. Właśnie dlatego, kiedy legenda Korry po raz pierwszy zadebiutowała, wielu fanów było zdezorientowanych. Dlaczego tkanie pioruna jest tak powszechne? W legendzie Aanga tylko nieliczni znali tę technikę. Teraz nowy główny bohater, Mako, pracował w fabryce z wieloma innymi magami piorunów, generującymi znaczną część energii dla miasta. Co więc wydarzyło się w okresie między legendą Aanga a legendą Korry? Dlaczego tkanie piorunów nie było już czymś wyjątkowym? Dlaczego stało się tak powszechne?
Odpowiedzi na te pytania obejmują grzebanie pod powierzchnią tego, co widać w serialu telewizyjnym i zahacza także o komiksy. Nie jest to jedyna umiejętność, która stała się bardziej rozpowszechniona w przeskoku czasu między Aangiem a Korą. Najbardziej widocznym na ekranie było tkanie metalu. Technika wymyślona przez Toph. Pod koniec serii była jedyną tkaczką metalu, ale zanim Korra się w ogóle pojawiła w mieście Republiki, było już dość sporo policjantów tkających metal. Ta zmiana została wyjaśniona w komiksach. Toph zakłada tam własną szkołę tkania metalu, która z czasem rosła. Magia metalu stała się znacznie lepiej znana i praktykowana do tego stopnia, że miasto Zafu zostało wykonane w całości z metalu i zamieszkane przez wielu magów. Rozsądnie jest sądzić, że coś podobnego wydarzyło się w przypadku tkania błyskawicy. Podczas gdy Ozai, Iroh i Azula byli głównymi praktykującymi go w oryginalnym programie, nie oznacza to, że byli jedynymi. Jak ujawniono w The Legend of Korra Book 1 Air, The Art of the Animated Series, współtwórca Brian Konietzko stwierdził, że tkanie piorunów było zazwyczaj rezerwowane dla wewnętrznych kręgów członków rodziny królewskiej ognia i wysokich rangą oficerów wojskowych. Dobrze, więc wiemy, że było więcej niż trzech magów piorunów i prawdopodobnie to oni nauczyli tego innych. Ale jak Mako, dzieciak mieszkający na ulicy, nauczył się go używać? Znów musimy wprowadzić komiksy z legend Aanga. Przez cały czas widzieliśmy, jak świat powoli obejmuje rewolucja przemysłowa. Z biegiem czasu ten postęp technologiczny doprowadził do powstania elektrowni, które potrzebowały mocy generowanej przez piorun. Te prace były bardzo ryzykowne i prawdopodobnie nie zostały podjęte przez wyższe poziomy społeczeństwa, choćby właśnie w Narodzie Ognia. To prawdopodobnie doprowadziło do tego, że pracownicy fizyczni zostali nauczeni tkania pioruna wyłącznie do pracy w tych fabrykach, czyli tam, gdzie Mako był na początku legend Korry. Konietzko potwierdza, że ładowanie ogromnych baterii w miejskich elektrowniach niewiarygodnie obciążało rezerwy chi. Właśnie dlatego szefowie zakładów są zdesperowani, rekrutując młodych mężczyzn, takich jak Mako, aby wciągnąć ich do tego wyczerpującego zadania. Mówiąc prościej, kapitalizm i jego potrzeba wyzyskiwania niższych klas jest powodem, dla którego tkanie pioruna stało się bardziej powszechne The Legend of Korra. Ale może istnieć też inne wytłumaczenie. Rewolucja przemysłowa wprowadziła takie zmiany jak nowe środki komunikacji masowej, bardziej powszechne książki, mniejszy analfabetyzm, radio i brukowce. To przez te media mogły być przekazywane instrukcje czy też lekcje, jak w prosty sposób opanować magię błyskawic. No więc tak oto, wyjątkowa magia tkania błyskawic stała się popularna. Straciła na znaczeniu. I to wszystko dosłownie w kilka lat.
No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że dobrze ugryzłem temat. Też was nieco zasmucił fakt tak częstego występowania magii błyskawic w Legendzie Korry? Piszcie w komentarzach. Zapraszam też do brania udziału w kolejnej ankiecie wyboru tematów do kronik. Link do niej znajdziesz w opisie filmiku. Jak chcesz więcej tego typu materiałów, nie zapomnij o subie. Bardzo mi pomaga każdy nowy widz w mojej twórczości. Dzięki! Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka czeka także i tutaj. Wspomniana w odcinku Welcome to Republic City to interaktywna gra online oferująca wirtualną wycieczkę po mieście Republiki, podczas której opisywane są ważne lokacje i elementy. Niestety wygląda na to, że sama gra jest już niedostępna. Choć kto wie, może komuś uda się ją odnaleźć.